Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pani Marto. Odpowiadam na Pani pytanie. Czy Pani Karolina wróci do Pana Macieja? A jeśli tak, to kiedy? Tutaj sobie pozwolę podzielić na dwie części, tak żeby wszystko było jasne. Czy Pani Karolina wróci do Pana Macieja? Pyta Pani Marta. Czy Pani Karolina wróci do Pana Macieja? Mhm. Czy wróci? Hmm. No, tutaj mm, finalnie jakby jest taka możliwość jak najbardziej, ale to ojejku, nie, no tutaj to jest, no nie widzę tego. Gdzieś tam o, finalnie, finalnie może mogłoby to się udać, tak, no ale no, no nie bardzo, nie bardzo to widzę w pozytywie, tak. No oczywiście po kolei, co jest na tak drzewko życia? Drzewko życia to jest karta stop, to jest karta blokada. Mm, mówi o tym, że jakby nie powinniśmy drążyć tego tematu, tak. Drzewko życia mm, mówi o, o takich sytuacjach, e, które po prostu na chwilę obecną nie powinny być e, znane, czy też nie, nie powinny być odkrywane, tak? One będą pochodziły jakby z losu. No i rzeczywiście one, te, tutaj te sytuacje będą miały wpływ na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze decyzje, na dalsze jakby losy, tak? Także tutaj jest jakaś blokada w, te, w tej kwestii. Co jest na niej trójka, trójka kielichów? No jakby trójka kielichów generalnie to jest bardzo dobra karta. Ona mówi o radości, o świętowaniu, o ucztowaniu, tak? O bardzo fajnym, miłym towarzystwie, no ale tutaj jest w negatywie, czyli jakby no, jako takiego sukcesu, świętowania to raczej tutaj w, według kart nie będzie. No i karta Rada dwójka mieczy, no to są wątpliwości. Dwójka mieczy mówi o wątpliwościach, o tym, że tutaj jakby nic nie jest pewne, że jest taki grunt bardzo, no, no bardzo niepewny, tak? I, i wiele jakby jeszcze jest niewyjaśnione i wiele musi jakby, mm, w, musi trochę czasu upłynąć i sytuacji się e, zrealizować, żeby po prostu tutaj w tym temacie coś jakby wiedzieć na pewno. Dołożyłam sobie mnóstwo kart, <laughs> tak, no nie powinnam tego robić, ale ja po prostu chciałam tutaj dointerpretować, zobaczyć, czy jednak jest taka szansa. No tutaj rycerz buław, czyli intensyfikacja działań jakaś tutaj może nastąpić.
w tym temacie, ale również przeniesienie się dosłownie, tak, gdzieś tam przeprowadzka, czy, czy przeniesienie, czy nagła zmiana zdania, ale również zmiana co do jakby, no właśnie, mm, osoby, tak, no, no może tak być. Siódemka kielichów, czyli dalej mam takie zakładanie czegoś na zapas, pisanie jakichś takich czarnych scenariuszy w głowie, które e, kompletnie mogą nie mieć e, nic, żadnego związku z rzeczywistością, tak? Dalej dziesiątka mieczy, czyli zakończenie jakiegoś etapu, takie no dosłownie zakończenie, tak? Coś spada jak e, w grom z nieba, tak? I tutaj no mamy no zakończenie, no czwórka denarów, czyli taka zachowawczość, bardzo w, niechęć do zmian, tak, do rozwoju, dziewiątka mieczy, czyli lęki, wątpliwości, jakieś takie smutki, nawet stany depresyjne, nałogi, no dalej szóstka buław, czyli no już karta jakaś zwycięstwa, tak, no ale też słomianego zapału. No ale zwycięstwo może być jakby również, tak, no ale chwilowe, no karta świata, czyli już otwartość jakby też na inne osoby, dalej umiarkowanie, czyli jakby nic się nie zmienia, dalej paź kielichów, czyli e, no ktoś tutaj jakby się w, w, wykazuje takimi kompleksami, brakiem wiary w siebie, tutaj już jakieś dobre wiadomości nawet mogą się mm, jakby pokazać, tak, rycerz denarów, dalej zmiana perspektywy w karcie wisielca, tak, zmiana patrzenia jakby na tę sprawę. Królowa buław, czyli jakaś kobieta już tutaj się wtrąca nam, e, taka energiczna, bardzo, mm, w, bardzo energiczna, bardzo taka e, działająca, tak, aktywnie e, i pewna siebie. Tutaj sąd ostateczny, czyli no już takie wyzwolenie się z czegoś, e, to jest taki katarzis, tak, że się uwalniamy od przeszłości, od negatywów, dalej e, karta wieży, czyli zburzenie jakby struktur, na których się do tej pory opieraliśmy, e, kompletne zburzenie, no ale żeby coś powstało na nowo. Dalej mamy czwórkę buław, czyli już jakaś stabilizacja, ym, jakieś takie wartości rodzinne, tak? Ym, dalej mamy czwórkę kielichów, czyli znowu niedostrzeganie wartości drugiej osoby, czy czegoś, czy kogoś, czy też niedostrzeganie w ogóle yy, jakichś aspektów. No dalej mamy króla mieczy, czyli tutaj znowu już jakiś mężczyzna się wtrąca, tak? Czyli no taki mężczyzna zazwyczaj no, bardzo poraniony, ale kierujący się intelektem, rozsądkiem, tak? Czasami może być to rozwodnik, ewentualnie wdowiec, no ale to jest osoba bardzo taka, mm, no taka w, po prostu, no, no kieruje się rozsądkiem, rozumem, tutaj emocje raczej w grę nie wchodzą za bardzo. Dziesiątka denarów, no tutaj już no budowanie jakby... Budowanie y, domu, powiedzmy, nawet bym powiedziała, budowanie jakichś form, jakichś struktur związku, relacji z tym człowiekiem. Ale dziesiątka denarów również mówi o... Mm, to jest najlepsza karta, jaka mi wychodzi w, w kwestiach zawodowo-finansowych, tak? E, mówi o dużych korzyściach materialnych, ale również często w takich kwestiach uczuciowych mówi mi po prostu o in-, byciu takim interesownym, tak? No to...
No i dalej mamy co? Już lepsze karty, tak? No karta głupca, czyli jakaś nowa droga, czwórka mieczy, czyli jeszcze jakieś takie smutki trochę, no ale dwójka kielichów, finalnie <laughs> najpiękniejsza karta, jaka mi wychodzi w miłości. To jest takie zespolenie jakby, tak? Dwóch dusz, to jest mm, takie, taka miłość często od pierwszego wejrzenia, ale też taka stabilizacja. No piękna karta. Więc powiedziałabym, no czy pani Karolina wróci do pana Macieja? Nie sądzę, według, według tych kart raczej nie jest, raczej, no, no, no niekoniecznie, tak. Jakby no nie widzę tego. Być może tutaj gdzieś tam na chwilę, tak. Potem, no, może ta dwójka kielichów i do, dotyczy, tak, jakby relacji tych ludzi, no ale jeżeli tak, to nawet, jeżeli nawet tak, jeżeli tak się wydarzy, to po dosyć długim czasie, no, a ewentualnie po wielu zdarzeniach, które powinny się tutaj zrealizować, no, tak jakby los już tutaj decyduje, tak? No i oczywiście ta, ta dwójka jak najbardziej, no ale wiele tu się musi zdarzeń zrealizować, żeby po prostu do tego doszło, do tej dwójki kielichów. Mogę zerknąć, tak, czy kiedy ewentualnie byłaby taka możliwość. No tutaj według kart, no mm, niestety, jakoś tak nie bardzo pozytywnie to wygląda. No ale zobaczymy. Kiedy pani Karolina mm, mogłaby wrócić do pana Macieja? Kiedy, kiedy jest, mm, kiedy będzie szansa na to, aby pani Karolina wróciła do pana Macieja? Kiedy będzie możliwość, szansa na to, aby pani Karolina wróciła do pana Macieja? Kiedy? Kiedy? Mhm. Kiedy? Um, <laughs> no dobrze. Powiem tak. Szansa tak naprawdę jest yy, w kwietniu już tego roku, bo to jest karta słońca, tak? Więc tylko no właśnie, czy to będzie na... Hmm. Nowy początek, król denarów, no. I tutaj może się pojawić już nowy człowiek, tak? Więc jeżeli... Zaraz wszystko powiem.
E, tutaj mi się, <laughs> tutaj dużo mi się osób wtrąca, od razu powiem, tak? No ale jeżeli pani Karolina i pan Maciej, tak? Jeżeli ta pani Karolina wykorzystałaby potencjał jakby e, i, i tę szansę, tak? Która tutaj się jakby e, pokazuje, no to dziesiątka kielichów, czyli karta rodziny, to naprawdę jest piękna karta. To e, już mi się pokazuje w lutym, tak? No czyli w tym miesiącu. Ale nie sądzę, że to się tutaj wydarzy, bo dalej mamy dziewiątkę kielichów, czyli to jest karta maska dla mnie i ktoś jakby się pokazuje takim, jakim nie jest, tak? Jednak ogromny potencjał jest w kwietniu, bo karta Słońca jest po prostu kartą spełniającą wszystkie marzenia, życzenia, realizującą wszystkie plany. No, dla mnie to jest najlepsza karta, jaka w ogóle wychodzi w tarocie, tak? Także, no, uwielbiam tę kartę, jest wspaniała. <clears throat> Przepraszam, w związku z tym w kwietniu tego roku jest ogromna, ogromna szansa, że to mogłoby się wydarzyć. I rzeczywiście może się wydarzyć, ale niestety czerwiec, lipiec, tak? Tutaj y, jest po prostu karta nowego początku z Królem Denarów. Nowa miłość, tak? Jakby nowa szansa na nowe uczucie. Więc, no tak jak mówiłam w poprzednim rozkładzie, jakby ta relacja ma ogromne szanse się jakby, jakby powrócić, tak? Yy, odnowić, reaktywować. No ale według kart to, to taka sinusoida może być po prostu. Powrót, odejście, powrót, odejście. Także mówię, luty, ogromna szansa. Znaczy po prostu duża, tak? Kwiecień ogromna. Czerwiec, lipiec, no raczej szansa na nowe uczucie, tak? Z Królem Denarów. No ewentualnie, jeżeli tutaj pan Maciej się pokazuje Król Denarów, to jak najbardziej, tak? Szansa jest na odnowienie, jakby re- reaktywację tego uczucia. No ale dalej, dalej znowu mam piątkę denarów, czyli jakieś braki, niedostatki, tutaj jakieś lęki, karta księżyca, tutaj królowa denarów, czyli no... <clears throat> Przepraszam bardzo. Królowa denarów, czyli jakby ym, albo nowa kobieta po prostu, tak, u pana Macieja, no albo to może być pani Karolina, która po prostu pokazuje się jako bardzo cenna osoba w oczach pana Macieja i, i tutaj no gdzieś tam też jakby byłaby szansa, no ale tu dalej paź mieczy, czy jakieś plotki, donosy, jakieś takie podszepty, tutaj rycerz mieczy, czy tutaj taka zbytnia asertywność, dalej król buław, czyli tutaj pojawia się osoba z przeszłości, no może tu być pan Maciej, od razu mówię, tak, no ale nie musi, dalej mamy dwójka buław, czyli takie czekanie i tutaj już karta cesarza i cesarzowej.
Jeżeli, już dalej nie, nie rozkładam kart, bo jeżeli tutaj rzeczywiście e, ta dwójka pokazuje się w tych kartach, tak, no to reaktywacja i naprawdę już tak według kart, no konkretna, konkretny taki powrót tej relacji, to będzie mniej więcej, mniej więcej marzec za rok, tak? Marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bo tu jest cesarz i cesarzowa, także no to są bardzo często karty oznaczające partnerów docelowych, tak? Cesarzowa i cesarz to mm, no piękne karty, zwłaszcza obok siebie, tak? Partnerzy docelowi. Także może to się jak najbardziej, tak jak mówiłam, wydarzyć, ale dopiero tak już jakby na stałe za rok, mniej więcej. Mniej więcej za rok. Bo te powroty według kart, które będą, które mogą się jakby pojawiać, bo, bo potencjał ogromny jest, tak? Mogą, ale no po prostu w, według kart będą na chwilę. Sinusoida taka. Także jeżeli powrót już taki naprawdę fajny, no to za rok. A wcześniej, no niestety, ale tak to wygląda. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze. Pani Marcie, Pani Karolinie, Panu Maciejowi. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia. Do zobaczenia.